Hejo, zrobiłam OC dla Karola X3, to mój drugi ulubiony YouTuber, pierwsza jest X Meline X, ale dla niej zaproponuję OC później, a teraz zapraszam do oglądania.
Welcome to our freak show, come meet my monsters. Oh, such a fine collection of stranger things. My patience running thinner on this melting clock. Cerebrum jail with thoughts most would consider odd. To think you're any different from an animal or creature sick as you should be put down, but I can't help myself.
A więc myślę, że się spodobała OC, bo pracowałam nad nią całkiem długo i to mój pierwszy kanał z Gacha, a więc ja was żegnam, papa. PS tak WGL ściągnęłam Gacha Club, aby zrobić OC dla Karola i Melinę.